Dziś pokażę, jak w kilka minut stworzyć swoją pierwszą kartę pracy w Canvie. Od pustej strony do gotowego estetycznego materiału dla uczniów. Zaczynamy od wyboru formatu. Można to zrobić na różne sposoby. Możemy kliknąć tutaj po lewej stronie szablony i mamy tutaj właśnie różne szablony edukacyjne. Wybieramy na przykład karta pracy i mamy tutaj gotowe już do wyboru szablony. Możemy kliknąć utwórz pusty. A ja proponuję kliknąć tutaj po lewej stronie utwórz. Wpisujemy w okienko karta pracy i wówczas pokaże nam się szablon w pionie A4 i szablon w poziomie A4. My dzisiaj wybierzemy kartę pracy w pionie. Zawsze warto zaczynać od właściwego formatu. To jest taka gwarancja, że nasz projekt dobrze się wydrukuje. Klikam karta pracy w pionie, otwiera mi się nowy szablon. Tutaj sobie wyczyszczę nasz edytor. Wpisuję tytuł na górze, zwierzęta hodowlane. I teraz oczywiście zaczynam od tytułu, ale na początek mogę sobie jeszcze wejść tutaj w projekty i sobie tutaj przejrzeć, jak taka karta pracy wygląda, jak to robią tutaj inni, tak żeby mniej więcej mieć tutaj też jakiś taki podgląd. Następnie szukam, gdzie mogę wybrać tekst. Są na to dwa sposoby. Klikam tutaj literkę T i mogę wybrać nagłówek, wtedy od razu ten tekst będzie duży, albo mogę dodać pole tekstowe. Ja kliknę nagłówek i zobaczcie, od razu pojawia mi się takie dość duże pole. Jest może aż za duże, więc ja sobie tutaj troszeczkę je zmniejszę na początek. Ja zawsze powiększam pole tekstowe, od razu takie, jakie powinno być, bo zobaczcie, jak tutaj tak przesuwam tym polem tekstowym, to pojawia mi się taki margines dookoła. On jest taki bardzo ważny. Tak naprawdę tekst nie powinien wychodzić poza ten margines, żeby karta pracy była czytelna. Jeżeli chciałabym ten margines mieć na stałe, żeby mi pomagał, klikam sobie tutaj w plik, ustawienia, pokaż marginesy. Wtedy ten margines jest tutaj taki ustawiony. Jak ja sobie takie pole ustawię właśnie od marginesu do marginesu, to nigdy ten tekst już mi poza margines nie wyjdzie. I teraz ja wpisuję tutaj zwierzęta hodowlane i zobaczcie, on się tutaj nie powiększył, a zjechał w dół. Jeśli chcę mieć w jednej linii, no to po prostu zmniejszam rozmiar czcionki. Dodatkowo mogę sobie tutaj kliknąć na wielkie litery i mam wtedy wielkimi literami. I znów, jeżeli widzę, że są za duże, znów mogę zmniejszyć, jeśli chcę, żeby to było w jednej linii. Oczywiście, jeżeli mi nie przeszkadza, mogę mieć w dwóch liniach. Ten tekst mogę dodatkowo na przykład zmienić kolor i sobie na przykład zrobić kolor zielony. Jeśli ten kolor mi nie odpowiada, mogę zrobić ciemniejszy troszeczkę. Jeżeli ta czcionka mi nie odpowiada, to też mogę ją zmienić, tylko teraz pamiętajmy, żeby wybierać polskie czcionki, bo jeżeli wybiorę niepolskie, to e, o będą takie dziwne, chudziutkie. No to na przykład spróbuję wybrać taką. No i zobaczcie, całkiem przyjemna czcionka. Teraz mogę ją tutaj, zobaczcie, każda troszeczkę inaczej, mogę tutaj zwiększyć i zupełnie to jest w porządku. Teraz jeszcze pokażę drugi sposób dodawania tekstu. Naciskam na klawiaturze literkę T i wtedy tutaj pojawia mi się tekst akapitu. Znowu sobie rozszerzę tutaj ten tekst od linijki do linijki, ale tutaj sobie zmniejszę na małe litery i wybiorę inną czcionkę, taką bardziej, która będzie mi pasowała do mojego polecenia. Zmienię z powrotem kolor na czarny i zrobię całkiem malutki rozmiar, taki nie większy niż 14, no chociaż tutaj może troszeczkę większy może być. No i teraz polecenie będzie podpisz ilustrację, bo tutaj będziemy zwierzęta wklejać. Na razie króciutko, żeby tylko pokazać, jak to wygląda. I zobaczcie, ten margines świetnie nam pomaga. Dodatkowo, jak poruszam na boki, to jeszcze mi się tutaj wyśrodkowuje i mam pewność, że ten tytuł jest na środku. Tak samo z poleceniem. Też jeżeli przesunę, to powinno mi się tutaj też te linie pokazywać. Ten trochę jest troszeczkę króciutki ten tytuł, więc on teraz jest wyśrodkowany, bo jest od marginesu do marginesu. No i teraz będę wklejać zwierzęta. Wchodzę w tym celu w elementy i wpisuję tutaj na przykład zwierzęta hodowlane albo po prostu jakąś nazwę zwierzęcia, na przykład krowa.
Będę szukać w ilustracjach, nie w zdjęciach. No i teraz muszę wybrać jakiś jeden element i staramy się, żeby wszystkie elementy były w tym samym stylu. Na przykład ta świnka mi się podoba. I teraz jak tutaj sobie wejdę, to zobaczcie, tutaj jest cała kolekcja, bo jest napisane wyświetl kolekcję. W związku z tym bardzo mi się to podoba, bo nie wszystkie elementy tak mają. Jak na przykład tutaj kliknę na konika, to ten konik jest pojedynczy i nie ma podobnych zwierząt, więc ja lepiej wybiorę tę świnkę i sobie tutaj wyświetlę całą kolekcję i zobaczcie, mam już gotowe obrazki w tym samym stylu, chociaż w Canvie teraz można zmieniać styl obrazków, ale my dzisiaj skorzystamy z tych tutaj. Ja sobie dodam stronę tutaj dodatkową i od razu je sobie tutaj, te wybrane zwierzęta, które chcę mieć, od razu je sobie tutaj dodam. Chciałabym jeszcze mieć jakąś kurę, ale tutaj widzę, że akurat w tym zestawie, zobaczcie, kury nie mamy. Mam już 5, ja bym chciała 6, no mogłabym wziąć jeszcze kozę, ewentualnie tak, żeby były wszystkie w jednym stylu. Dobrze, już niech będzie w takim razie również koza. Mam już przygotowane zwierzęta, zamknę sobie tę kolekcję. No i teraz będę starała się tutaj te zwierzęta w miarę równo ustawić. Teraz, żeby było mi łatwiej, jest też taka funkcja w Canvie, linijki, prowadnice. W związku z tym wejdę sobie tutaj w plik, dodam w ustawieniach pokaż linijki i prowadnice. One już tu były dodane, więc ja jeszcze raz, bo ja mam to zawsze włączone, więc jeszcze raz pokażę. Teraz wyłączyłam, a teraz włączę. I teraz u góry mam właśnie takie linijki, mogę je tutaj spuszczać. Ja sobie taką jedną linię mogę z boku też ustawiać, ale ja na razie tylko z góry, dlatego że chcę, żeby obrazki były w jednej linii. No i powiedzmy wezmę sobie tę krowę i tutaj też staram się mniej więcej, żeby ona była do marginesu. Obrazek ewentualnie troszeczkę może wyjść, jeśli już naprawdę się nie możemy zmieścić. No i powiedzmy, że to będzie mniej więcej ta krowa tej wielkości. I teraz wybiorę sobie następne zwierzątko, powiedzmy konia. I teraz staram się, żeby te zwierzęta właśnie były tutaj u góry w jednej linii i dopasowuję, zobaczcie, jak tak przysuwam, za różek łapiąc, to chcę, żeby one były od góry do dołu. Nie muszę już sobie tej drugiej linii, mogę sobie dołożyć taką drugą linię, ale ona tutaj wtedy przeszkadza. Ja wolę w ten sposób to robić, że tylko po prostu sobie dopasowuję, żeby była jednakowa wielkość. Tu jeszcze weźmiemy świnkę.
I już mamy. Teraz mniej więcej ustawiamy, jak chcemy, żeby był pierwszy, czy mają się mieścić, czy nie mają się mieścić tutaj w tym marginesie. Ja leciutko wysunę, ale równo tak jak krowa mniej więcej. I teraz chcę te obrazki, jednak myślę, że ta świnka stosunkowo do konia jest jednak zbyt duża i ta krowa też w stosunku do konia jest zbyt duża, więc mimo wszystko zmniejszę ten obrazek. Zaraz powiem, jak to zrobić, żeby to jakoś lepiej wyglądało. Tego konia z kolei troszeczkę powiększę, żeby to w miarę dobrze wyglądało. Ale przesunę ją tutaj na bok i teraz zaznaczam, klikam położenie i klikam uporządkuj. Teraz zobaczmy, one się teraz ładnie tak wyśrodkowały. Jeśli chcę, mogę zaznaczyć i wyrównać je do dołu. I wtedy one będą równo z dołem. Ja wiem, że tutaj zrobiłam najpierw tę prowadnicę, ale nie wiedziałam, że te obrazki będą takie nierówne, więc tylko pokazuję, że czasami możemy skorzystać z prowadnicy, a czasami po prostu wyrównać. No i teraz zaznaczam je jeszcze raz i sprawdzam, czy one są te obrazki na środku. Pojawia mi się tutaj taka linia i już widzę, że one są ładnie wyśrodkowane. Teraz będziemy te zwierzątka podpisywać. W związku z tym potrzebna mi jest linia. Gdzie znaleźć linię? Dwa sposoby. Możemy wejść w narzędzia i tutaj klikamy na linię prostą i zobaczcie, pojawia mi się linia. Drugi sposób to po prostu naciskam na klawiaturze literkę L i też pojawia mi się linia. No i teraz mogę sobie tutaj tę linię ustawić, może na razie jedną, bo już widzę, że ta linia jest za długa. W związku z tym troszeczkę ją skrócę. Mogę też tę linię tutaj ustawić grubość troszeczkę chudszą lub mogę zrobić ją też jako linię przerywaną. Ja pozostawię taką nieprzerywaną, ale troszeczkę właśnie taką chudszą, na przykład na 2, na 1 to już za mało, albo na 3 zostawimy. I teraz tutaj mogę dodatkowo powielać, tak? Teraz sobie powielę linię tymi karteczkami, ale mogę też nie w ten sposób powielać, mogę też powielać, duplikować inaczej, czyli wciskam na klawiaturze Ctrl D i wtedy ta linia też mi się powieli. Zobaczcie, ona się nawet tak mniej więcej ustaliła równo. Jeszcze sprawdzę, zaznaczę tę linię i położenie. Jeszcze kliknę uporządkuj, żeby one były idealnie równo. Mogę je sobie tutaj wyżej, niżej, ale one już mniej więcej są ułożone równo. Tę prowadnicę na razie zabiorę tutaj niżej, bo teraz będę chciała przekopiować te obrazki. Żeby tego nie robić jakoś podwójnie, to ja sobie tutaj to teraz zaznaczę i zgrupuję. I dopiero teraz zduplikuję w ten sposób. I zobaczcie, już widzę, że one są mniej więcej równo. Po to tutaj ustawiłam prowadnicę, żeby wiedzieć, w którym miejscu tutaj to będzie, tak? Dlaczego tak zrobiłam? Bo teraz tutaj po prostu wstawię zamiast tych obrazków, wstawię te, które mi tutaj jeszcze zostały, ale już mniej więcej będę wiedziała, w którym miejscu. I teraz jeszcze, jeśli chodzi o grupowanie, to pokażę to też na przykładzie może, bo chcę to troszeczkę obniżyć. Zamiast klikać grupuj, możemy też wcisnąć Ctrl G i wtedy tutaj całość mi się zgrupuje, zobaczcie. I mogę teraz całość to obniżyć i przesunie mi się w całości. Teraz ja jeszcze raz zaznaczę i rozgrupuję i teraz każdy element już jest osobno. No i teraz wymieniam, tak? Wymieniam. Wezmę sobie tutaj owieczkę. Najpierw sobie spróbuję mniej więcej może zrobić ją takiej wielkości jak krowa. Już pokazywałam, że takie linie nam się tutaj pokazują. I teraz krowę usunę, a tutaj sobie zostawię. I teraz zobaczcie, tutaj było widać taką linię, jak przez środek krowy przechodzi, znaczy teraz ona jest mniej więcej dobrze ustawiona. Tutaj sobie wezmę jeszcze kozę, usunę konia i tutaj dopasuję do tej owieczki. Znowu przez środek konia przechodzi, wszystko jest świetnie, nie trzeba nawet będzie ustawiać. I jeszcze wezmę kaczuszkę, usunę tutaj świnkę. No, ta kaczka też nie może być za wielka, żeby ona tutaj nam pasowała do całości. Troszeczkę może tutaj, o, tak żeby była ze świnką równo. No ale nie wiem, czy jest wszystko równo, więc zaznaczam położenie, uporządkuj, ale do dołu, bo tutaj do dołu robiliśmy, więc można do lewej, do prawej i tak dalej, i tak dalej. No i mam już, zobaczcie, prawie gotową. Teraz, żeby mi tutaj margines troszeczkę mi psuje mój wygląd, więc ja teraz sobie ten margines wyłączę. Linijki prowadnicy nie przeszkadzają, ale margines sobie wyłączymy i teraz już widzimy, przesuniemy prowadnicę do góry, mniej więcej to tak wygląda. No moim zdaniem coś tutaj brakuje. No przede wszystkim ja bym dała jakąś rameczkę. Tutaj już usunę tę drugą stronę. I teraz jak to zrobić? Na przykład w elementach Możemy wpisać ramka, albo frame po angielsku, ale nie bierzemy tych ramek, nie chodzi nam o te ramki, bo to nie o to chodzi, tak? Czyli nie o to nam chodziło, tylko chodziło nam takie ramki w ilustracjach. Zobaczcie, tu są takie różne ramki, które można wstawić. Nie zawsze one pasują, można je wybrać, gdzieś tam okręcić do 90 stopni, żeby było. No teraz tutaj zaznaczyłam nie to, co przepraszam, ale musi być podświetlone to, co poprawiam. O, i mogłaby być to taka ramka, ale moim zdaniem ta ramka jest za mocna, nie pasuje, więc ją usunę. Ja zazwyczaj korzystam ze swoich ramek, które dodałam do biblioteki Canvy, czyli wpisuję sobie małpa szkolne inspiracje i wtedy mam tutaj jeszcze raz, klikam na jakikolwiek element, klikam szkolne inspiracje i wtedy wpiszę ramka. I mam tutaj takie swoje ramki, które lubię, które się fajnie sprawdzają. Ta właśnie, co jest poziomo, jest bardzo fajna. Obrócę ją. I moim zdaniem, jak taką ramkę dodam A4, to od razu ta karta pracy tak wygląda troszeczkę lepiej. Pewnie można by dodać tutaj 3 rzędy tych zwierząt. I teraz zobaczcie, jak przesuwam, to widać teraz środek, tak, więc ona jest teraz ułożona już tak, jak trzeba. Zobaczcie, od razu z taką ramką taka karta pracy lepiej wygląda. Być może jednak te ilustracje mogły być bliżej brzegu. Można to oczywiście poprawić, tylko teraz zobaczcie, nie mogę kliknąć na krowę. Dlaczego? Ponieważ ta ramka jest teraz wierzchnią warstwą. Klikam w położenie i daję ją na tył. I teraz już, zobaczmy, mogę wszystkie elementy klikać. Jeżeli uważam, że one są jeszcze zbyt blisko brzegu, oczywiście mogę się tutaj pobawić, poprzesuwać i znowu je tam poustawiać, ale wtedy muszę też linię zmieniać, więc na razie tutaj to zostawię w ten sposób. Oczywiście to jest bardzo prosta karta pracy i na pewno w kolejnych odcinkach pokażę jeszcze inne triki, które pozwolą nam tworzyć takie bardziej skomplikowane projekty. Na razie to już wszystko i zapraszam na kolejny odcinek.